Nasz wspólny projekt realizowany przez Klasztor Męski Zwiastowania Najświętszej Marii Panny w Supraślu, teraz wspólnie też przez rektorów białostockiej uczelni, dotyczy katakumb, czyli wielkiego dziedzictwa historycznego i kulturowego nie tylko klasztoru w Supraślu, nie tylko Kościoła Prawosławnego w Polsce, a też całego regionu i całego naszego kraju. To ważne miejsce, miejsce archeologiczne, miejsce historyczne, które niestety teraz jest nieco zaniedbane i wymaga gruntownych, dużych prac i badawczych, i prac konserwatorskich. Dlatego przystępujemy do tego procesu z nadzieją na przyszłość i z radością, że uda nam się wspólnie i uratować to dziedzictwo, i zachować je dla przyszłych pokoleń, żeby dziedzictwo z XVI wieku, żeby ono trwało na kolejne wieki.
Katakumby są jedynym tego rodzaju obiektem zabytkowym na obszarze nie tylko Polski północno-wschodniej, ale śmiem twierdzić, że tej naszej części Europy Środkowo-Wschodniej. One wymagają bardzo pilnego zabezpieczenia. My musimy sprawdzić, czy prace ziemne, które są konieczne dla zabezpieczenia katakumb, nie naruszą pochówków na cmentarzu, który znajduje się wokół katakumb. Także naszym zadaniem będzie uratowanie poprzez oczywiście odpowiednim pietyzmem wykonane badania archeologiczne. Rozumiem, że ewentualnie szczątki ludzkie z tych grobów, które tam będą musiały być otwarte po to, żeby zabezpieczyć katakumby, zostaną pochowane z pełnym szacunkiem w miejscu odnalezienia, ale też naszym zadaniem jest wejście do katakumb, bo w niszach grzebalnych nadal są szczątki, nadal są elementy kultury materialnej, tej bardzo wysokiej kultury materialnej związanej z klasztorem.
Cieszymy się bardzo z zaproszenia do tego projektu, ponieważ dla Politechniki Białostockiej jest to wyzwanie, ale też i udział w bardzo prestiżowym przedsięwzięciu. Jestem przekonana, że eksperci z zakresu konserwacji zabytków, budownictwa, także materiałów budowlanych, inżynierii materiałowej, a także zagospodarowania terenu będą przydatni w realizacji tego zamierzenia. To jest projekt interdyscyplinarny, czyli że każda uczelnia wnosi coś do niego, ale też każda zdobędzie nową wiedzę.